Siema YouTube, z tej strony Fach.Majster. W dzisiejszym odcinku jedna z jednych rzeczy, których lubię najbardziej, będą bity, przedłużki magnetyczne naszych dobrych firm, takich przypuśćmy jak Hitachi, Milwaukee, Makita, no DeWalt oczywiście. Zapraszam do oglądania. Na pierwszy ogień idą przedłużki magnetyczne firmy DeWalt, które pasują na bity DeWalta 50 mm. Bodajże mam je tu. O. Bardzo dobre przedłużki i bardzo dobre pierścienie magnetyczne, które będziemy testować później. Na drugi ogień idzie magnetyzer, magnes do bitów firmy Makita, który jest bardzo stary, tak zjechany już, przeżył swoje. Bardzo dobra końcówka. Następną końcówką, którą używam, jest Vera. To jest dwa w jednym, zwykła i magnetyczna. Też bardzo dobra. Następną, jaką ja używam, to jest skośna, kątowa DeWalta. Używam jej głównie do skręcania małych elementów wkrętarką żyroskopowo DeWalta. O taką, którą będę robił, na dniach będę robił recenzję. Bardzo dobra wkrętareczka, mała, poręczna. Następnym uchwytem DeWalta też jest magnetyczny pierścień, jest też... Tej można powiedzieć, że używam najrzadziej, bo używam ją ze 3 razy. Jest praktycznie nówka, ale też fajna. No i podstawowe końcówki, przedłużki Milwaukee, które kosztują około 9, 9, 10, 11 zł. Zależy, gdzie się kupuje. Lecz mogę powiedzieć, że te przedłużki są tak żywotne. Można je kręcić wkrętarką udarową, którą zaraz przetestuję oczywiście. Proste są. To jest przede wszystkim proste są. I magnes mają taki mocny, zaraz zademonstruję. Jak się włoży bita, magnes mają taki mocny, że głowa mała. Proste są. Czy włoży się je we wkrętarkę, czy w cokolwiek, prościutkie są. Nie ma tak, że są krzywe. Drugimi końcówkami, bitami, jakich ja używam, to są firmy Makita.
Te używam jakieś 2,5 roku. Czy może przesadziłem, niecałe dwa. Dwa jakieś. Które są nie do zajechania. No fakt, że są zjechane, widać. Ale naprawdę bardzo dobry zestawik i niedrogi. Drugi zestaw jest nówka. Chyba zraz użyty. Tak, zraz był użyty, widzę. Od razu z pierścieniem magnetycznym. Jako sama przedłużka też może służyć. Też przetestujemy. Też jestem ciekaw. Co jeszcze? Używam też bitów Milwaukee oczywiście. Lecz kurde, no uważam na naszym rynku, no użyłem małych końcówek. Mogę powiedzieć PZ1 i HP1, ale staje się coś kruche. Powiem, nie wiem, jak to będzie stawać się. O, jeszcze płaski był użyty raz. Nie wiem, jak będą się sprawdzać w przyszłości, zobaczymy. Dam znać. Bity, końcówki, to są akurat bity długie, Hitachi. Bardzo dobre. O, końcówka magnetyczna Milwaukee, Makity. Bardzo dobre. Używam je głównie do elektryki. Tam, gdzie są trudno dostępne miejsca, trzeba długiego bitu, żeby nie używać śrubokrętów. Oczywiście moją wkrętareczkę żyroskopową. Zrobię recenzję, naprawdę polecam. Więc do tego ich używam. Bardzo dobre są. Nie ma co narzekać. Co mogę jeszcze powiedzieć? Mam też Boscha, Ryobi, bity, ale nie wiem, czy jest sens o tym gadać. Po prostu może przejdźmy do testów, żeby się nie rozczulać. Na pierwszy ogień idzie do testu wkrętarka Milwaukee M12, generacja druga, Impact Driver. Drugą rzecz, jako idzie na ogień, idzie dewalt DCF 887, moja perełka, tak samo jak Milwaukee. W sumie jedno i drugie lubię. Ta jest trochę mocniejsza, ma 205 Nm. Milwaukee jest kapkę słabszy, ma 147, ale nie kuca, nie kuca. Jak na M12 naprawdę nie kuca. Dobra, przejdźmy do testów. Jakich będziemy wkrętów używać? Co mam pod ręką? Z tego co widzę, to mam dużo czarnuchów, więc może spróbujmy. Zacznijmy może od małej Milwaukee. Dajmy sprzęgło, nie, damy tryb trójkę, najszybszy, najmocniejszy, 147 Nm. I może zacznijmy od DeWalta. Zobaczmy, który to jest PZ, który to jest hapek. To jest bodajże hapek. Mam czarnuszka 55 mm z pierścienkiem. Zobaczymy.
Bezproblemowo. Naprawdę bezproblemowo. Czy to będzie wzdłużne, czy wzgórne. Naprawdę piękna sprawa. Idzie zajebiście. Nie ma problemu. Zobaczmy dalej. Może weźmy teraz przedłużkę Makitki. Tu jest akurat PZ założona, więc będę musiał jakiegoś złociaka znaleźć lub wykręcić starego. <laughs> 70 mm na magnesie. Elegancko. Idzie fajnie. Co jeszcze? Może na zmianę będziemy, żeby nie było. Spróbujmy w końcu Makity z magnesem. Nie używałem jej jeszcze jej, więc zobaczmy. Znajdźmy jakąś może przedłużkę, żeby nowej nie używać. Mamy przedłużkę. O, ciężko ją włożyć, ale wlazła. Dobra. Zobaczmy, czy pójdzie tak, jakbyśmy chcieli. Fajnie się trzyma, widzę. Zobaczmy, jak to będzie łapać. Elegancko. Nie lata. O, to był mój błąd. Ale mniejsza o to. Zobaczmy. 55 fajnie się wkręca. Zobaczmy siódemkę. O, coś niewygodnie. Albo mój błąd. Pięknie, pięknie. Zobaczmy, jak to będzie na DeWalcie, bo jest kapkę mocniejszy. Końcówka też jest zjechana, więc ma prawo coś tam się ślizgać. Ale poszedł jak wariat. Zobaczmy, jak będzie 75, 77. A. Przeskakuje na bicie, ale to jest normalne. Mniejsza o to. Zobaczmy, jaka jest różnica. Ale mam jeszcze dobrą końcówkę, tylko muszę znaleźć przedłużkę. Gdzieś ona jest. Gdzieś ona jest. Chciałem Wam zademonstrować Wery, chociaż może najpierw Makitę. Dobra, Makita. Znaczy Makita. Dewalt. Tej końcówki, mówię, używałem chyba ze dwa razy. No jest całkiem niezła. Też fajnie wkręca. Zobaczmy, jak to będzie na DeWalcie. Weźmy może teraz siódemkę.
Bardzo szybki ten DeWalt jest, bardzo szybki. Ale końcóweczka też jest niezła. Może teraz byśmy zrobili tak, że zrobimy zamianę z przedłużką, z bitem. Tylko coś nie mogę odkręcić. O patrz, coś się zakleszczyło. Niestety teraz tego nie zrobię. Będę szukał przedłużki, żeby wam to zademonstrować. Oczywiście nie ma problemu. Przedłużki mamy, PZ-ki, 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 PH. Jest. O. Ta końcówka firmy Wera ma dwa systemy. Jeden system ma taki, że można się używać jej jako zwykłej końcówki bez magnesu, bez pierścienia. Oczywiście. A drugi system, o, coś wypada. Drugi system jest już z pierścieniem, że jak się złapie pierścienia, to już nie puści. Tak to wygląda. Ale coś końcówka mi wypada. Już. Zobaczmy dalej, jak to wygląda na Milwaukee. Zwykła. A, ładnie trzymają bity. Równo. Możemy zobaczyć w sumie, jak to wygląda poprzecznie. O, dopasowany. Fajnie, fajnie idzie. Ale oczywiście, żeby nie zanudzać, na co dzień najpowszechniej używam końcówek przedłużek Milwaukee. Po prostu, bo mi się podobają. Mają zajebisty magnes. Z udarem nie ma problemu. Jeszcze nie udało mi się żadnej rozwalić. Czy to wkręcanie w górne, czy w bok. Jeżeli bit jest dobrze dopracowany, naprawdę nie ma co narzekać. Używam też przedłużki kątowej DeWalta, też bardzo dobra. Czy to będzie na Milwaukee, czy na DeWalcie. Pierścień magnetyczny ma, tak samo. Zobaczcie, ma magnetyczny pierścień. I dzięki temu pierścieniowi lepiej się wkręca. Czy to będzie na Milwaukee, czy to będzie na DeWalcie. Możemy nawet, kurde, siódemkę. O. Fajna jest, bo ma tu odskakuje magnesik. Czy to będzie poprzeczne wkręcanie. Nie ma problemu. Strasznie szybko wkręca. Naprawdę strasznie szybko. Bardzo dobre. Co jeszcze używam? Głównie do stolarstwa, do takiego modelarstwa używam, o, się rozsypało, też końcówki DeWalta z funkcją podwójną. Czy to jest wiercenie, czy wkręcanie. Naprawdę jest dobre, bo po prostu nawiercam sobie, tylko że to akurat jest końcówka na wkrętarkę. Nawiercam sobie, przekręcam, może mogę zademonstrować. W tym przypadku muszę użyć wkrętarki kolejnej. Niech będzie to Milwaukee z serii wymienne główki z bitem od razu. Bardzo dobra. Do KG, do półeczek, do podwieszanych, do ciasnych zakamarków. Rewelacja. Nawiercam. Przypuśćmy. O, tej główka nie trzyma. Nawierciłem. Przerzucam. I szukamy PZ-ki. Mamy PZ2. I wtedy wkręt jest elegancko schowany. Bardzo dobra końcówka. O, słaba bateria. Ale to nic. Wkrętareczka naprawdę. Robię też z nią recenzję niedługo. Wymienne główki do KG. Rewelacja. Do półek mimośrodowa. Pyk. W ciasnych zakamarkach, gdzie trzeba naprawdę przy wejściu robić. Jest zajebiście. Wkrętareczka jest naprawdę the best. Więc tak. To by chyba było na tyle. Jeżeli czegoś nie dopowiedziałem, proszę skomentować. Bardzo chętnie poczytam, poodpowiadam Wam na komentarze na temat końcówek, jakich byście chcieli wiedzieć. Ja powiem tak, głównie. Tych końcówek magnetycznych używam przy KG głównie. Przy kręceniu wieszaków i tak dalej. Bo wtedy wiem, jak kręcę wieszak, przypuśćmy pod laser, no to nie jest ta końcówka.
Założę na wkrętareczkę, przypuśćmy, niech to będzie, przypuśćmy, dewalt. Założę na wkrętareczkę, założę sobie, przypuśćmy, do pasa, o, znaczy mam pas monterski, który też w przyszłości zrecenzuję. Touch Bolita, bardzo dobry zestaw pasów i kieszeni. I wtedy wiem, że ten bit mi nie spadnie. I podczas kręcenia, przypuśćmy, wieszaczka, ustawiam sobie jedną ręką do lasera, do poziomu, czy tam do kąta, a drugim sobie tylko przytrzymuję, wkręcam i nie ma innej opcji, żeby po prostu mi z tego wieszaka się coś wyślizgnęło, żeby mi opadło albo się podniosło do góry. To są główne końcówki, które używam. Na co dzień używam tych zwykłych Milwaukee. Są bardzo tanie, bardzo dobrej jakości. Warto, polecam. Nie zamienię na żadne inne. Dużo używam Makity, naprawdę bardzo dobre końcówki. Jeżeli chodzi o bity, to tylko mogę powiedzieć, że wykruszają się ze względu tego, że jakość naszych wkrętów na naszym polskim rynku, w supermarketach i w takich tanich sklepach budowlanych jest dość marna. Ja bym kupywał, przypuśćmy, jakieś Torxy oryginalne, Spaxy albo SV oryginalne, to myślę, że nie byłoby takich problemów, żeby po prostu końcówki się wykruszały, bo będąc za granicą dużo, dużo pracowałem na oryginalnych wkrętach i używaliśmy, przypuśćmy, jednej końcówki i potrafiłem ją kręcić, kurde, przez kilka ładnych budów i nic z nią nie było. U nas w Polsce niestety to nie bardziej, że końcówki są słabej jakości, tylko po prostu wkręty, których używamy, są słabej jakości, bo nie oszukujmy się, nie każdy inwestor jest w stanie zapłacić za wkręty 3 razy więcej niż można kupić w sklepie, bo po prostu szkoda mi pieniędzy, bo można kupić taniej i tak samo wyglądają, ale jednak to nie jest to samo, ale po prostu inwestorom nie można tego przetłumaczyć. Więc tak. Więc mówię, te używam długo, to używam bardzo krótko. Mówię, że nówka to jest nówka, po prostu nie, no zaraz chyba używana, ale podoba mi się, jest bardzo lekka ta przedłużka, fajnie, stabilnie się trzyma we wkrętarce i to mi się podoba. Ta bardzo jest dobra, kątowa, mówię, że używam jej w mojej malutkiej wkrętarce, której niedługo dam recenzję, pokażę. No i standard, magnetyzm, magnetyczny uchwyt, końcówka jest bardzo dobra. Bity Makity są też bardzo dobre. No i Wera. Bardzo droga, bo końcówka kosztuje około 100 zł. Nie wiem jak teraz, bo to kupowałem już chyba ze 2, 3, tam 3 lata temu. Ale warta jest też zakupu, naprawdę jest uniwersalna, ma jedno i drugie.
Więc tak, podsumowując. Takich wkrętów takich bitów i przedłużek na dzień dzisiejszy używam, z których jestem zadowolony. A, nie pokazałem najważniejszej. To jest magnetyczna przedłużka dewalt ze sprzęgłem do łączeń głównie blachy z blachą lub blachy z drewnem lub drewno z drewnem. Tu jest takie zamontowane sprzęgło, które można włączyć i wyłączyć. Dzięki przykońcowym wkręcaniu ono przeskakuje, nie pozwala zniszczeniu lub przykręceniu danego wkręta lub zniszczeniu samego bitu, bo bit wtedy nie niszczy się po prostu, nie ma możliwości, żeby go po prostu ułamać. Ta końcówka jest od tego, ona jest głównie używana przy stelażach KG, jak trzeba kręcić na przykład pchełki albo nie pchełki. No naprawdę rewelacja. Też używam spory czas i naprawdę bardzo solidna końcówka. To by było na tyle. Zapraszam do następnego oglądania następnego odcinka, który będzie już niedługo, tylko będę już miał dobrą kamerkę, dobre oświetlenie i będę mógł nagrywać takie filmy, żeby odpowiadało, żebyście wy byli zadowoleni, że wszystko widzicie, wszystko dobrze słyszycie, żeby wam moją wiedzę jak najbardziej, jak najlepiej przekazać. Zapraszam do komentowania. Jeżeli podobało się, dajcie suba, łapkę w górę, co tam jeszcze sobie chcecie. To by było na tyle. Dziękuję i zapraszam do następnego odcinka. Hej.